Czas na wpierdol, głupia kurwo, na wpierdol, głupia kurwo. Meksyk Orlen, Orlen, Orlen. Chief Keef Poulla Mix, Mix, Mix. Czas na wpierdol, głupia kurwo, twoja suka to jest rzeka. Dziś twa matka cię nie pozna, ja i zegar kurwa władcy. Meksyk, Orlen, MW Label na mej warcie, kurwa cwele. Będziem strzelać, jebać shella, dziś pan świata z panem czasu.
Czas to pieniądz, dobrze wiesz to jesteś kurwa przy mnie nikim, a nie czekaj, zmiana planu, pieniądz jest, są teraz pierdol, ja z Mareczkiem, ostra faza, stacja Orlen, nasza baza, u nas nie ma na miłego, pakujesz się w gips kolego. Ja i Marek obaj goats, a ty wypadasz pod ten most, robię na Orlenie koksa, w Shellu nawet nie ma dos, ja tu robię duża bajera, każdy u nas jebie shella, na tej chacie z panem MW zapierdalam tym BMW. On pan świata, ja panem czasu, gramy tutaj na twym życiu, nie podskakuj, bo dostaniesz na twą chatę napad dresów. Ja i Marek obaj bóstwa, sramy razem na twe usta, teraz wagina, pasy pozapinaj.
Czas na wpierdol, głupia kurwo, twoja suka to jest rzeka. Dziś twa matka cię nie pozna, ja i zegar kurwa władcy. Meksyk, Orlen, MW Label na mej warcie, kurwa cwele. Będziem strzelać, jebać shella, dziś pan świata z panem czasu. Dziś heroinem zapierdalam, będzie tutaj krwawy strzał. W moich żyłach płynie heroina, w dozach również dolewana kodeina. To mój kartel celu, małe benzyna polewana na swą głowę, z moim gangiem skończysz martwy, dziś w mej ręce jest pistolet. Jesteś przy mnie nikim, kartel ma tu swoje pliki, głupia kurwo, strzelę tobie w twarz, mało celu, to jest Meksyk Orlen 2. Przyszedł czas na wpierdol, w Częstochowie będzie piekło, bo mój towar to jest niebo, na mym koncie jest niejedno zero.